Andrzej Sobański, trener Orła Grzegorzew. Panie trenerze, proszę ocenić ten pierwszy mecz w piątej lidze z Błękitnymi Mąkolno. Przypomnijmy, w pierwszym spotkaniu przegrywacie 1-2.
No niestety, no nie udało się tutaj lepszego rezultatu dzisiaj uzyskać, chociaż z przekroju spotkania myślę, że na ten remis zasłużyliśmy, ale to jest piłka i goście w drugiej połowie praktycznie rzecz biorąc bardzo rzadko gościli pod naszą bramką, ale zdobyli bramkę, okazali się skuteczniejsi i dlatego 3 punkty pojechały do Mąkolna.
Czy po tym meczu wydaje się, że no jednak ta piąta liga jest o wiele mocniejsza od A-klasy?
Na pewno jest mocniejsza. Zaangażowanie zawodników tutaj drużyny przeciwnej też pokazało tutaj moim chłopakom, że tą walką, tym wszystkim, tą jazdą na tyłkach można dużo osiągnąć, tak?
Przed wami Polanin Strzałkowo. Będą pierwsze punkty w piątej lidze w tym sezonie?
No oby, <laughs> po to tam jedziemy, na każdy mecz się jedzie po to, żeby przywozić punkty, żeby zwyciężać. Myślę, że Polanin to też jest taki naprawdę czołowy zespół. No ale to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest piłka, tak? Wychodzimy na plac, walczymy, jeżeli damy z siebie wszystko, jeżeli naprawdę pójdzie 100% tego, co jest z możliwości tych chłopaków, to myślę, że punkty powinniśmy przywieźć.
Dzisiaj kibice mocno narzekali na pracę arbitrów. Czy pan kilka słów oceni pan pracę trójki sędziowskiej?
No zawsze z punktu widzenia zależy od punktu siedzenia. Jeżeli kibicuje się swoim, to wiadomo, że będzie się przeczyć dla tych sędziów, że w tych spornych sytuacjach mogli tą decyzję podjąć taką lub inną, znaczy na naszą korzyść bardziej, tak? Ale no myślę, że w wyniku meczu nie wypaczyli, bo no, bramek nam nie strzelili, tak? My mieliśmy swoje sytuacje, żeby strzelić te bramki, więc sędziowie, no nie ma co też wszystkiego tutaj zganiać na sędziów, że porażka to w głównej mierze jest zasługa sędziów, no bo to my przegraliśmy.
Pod koniec drugiej połowy bramkarz gości bezpardonowo wszedł w waszego zawodnika w polu karnym, powalił go na murawę. Czy w tej sytuacji mógł arbiter podyktować jedenastkę?
Wydaje mi się, że powinien podyktować jedenastkę, tylko sędzia tutaj w takiej luźnej rozmowie mówi, że to nasz zawodnik po prostu wszedł w bramkarza, tak? No, tak jak to powiedziałem, no, na pewno nie przyzna się do błędu, gdzie to jest błąd w polu karnym, to jest rzut karny. No, będzie przedstawiał swoje racje, będzie tak to z jego punktu widzenia powie, że tak to wyglądało i trudno tutaj z nim w ogóle dyskutować, no bo to szkoda po prostu się denerwować. Też mi się wydaje, że powinien być rzut karny, no tym bardziej nasz zawodnik zagrał piłkę, tak? Jeżeli bramkarz go taranuje, to bramkarz takim samym równoprawnym zawodnikiem jak każdy inny, tak? Jeżeli popełnia faul w polu karnym, to jest rzut karny.
Czegoś specjalnie pan będzie mobilizował zawodników po tym no, dość trudnym spotkaniu dzisiejszym? Czy jakaś specjalna mobilizacja na kolejne spotkanie?
Oni sami się zmobilizowali w szatni, powiedzieli: pierwszy mecz przegraliśmy, ale na następny jedziemy walczyć, jedziemy po 3 punkty. Także chłopaki już myślę, że dzisiaj mogliby drugi mecz grać, tak? Tak są naładowani.